Dzień dobry, moi drodzy, witamy w Dobrej Robocie, jak zawsze czwartek, godzina 18. Z nami są wygodne kanapy, przede wszystkim totalnie inne, no są takie naprawdę, takie nie są tak miękkie w dotyku jak tamte, ale przejdźmy może do mojego gościa, Anna Demarczyk, specjalista od spraw psychologii do spraw psychologii. Dzisiaj w naszym programie gości, z racji tego, że będziemy rozmawiali o typach osobowościowych, a także o typach i rodzajach szefów. Jacy są szefowie, każdy wie, mamy do czynienia z różnymi szefami, ale o tym za chwilę. Jeszcze tutaj nas kusi strasznie czekolada, więc teoretycznie bym powiedział, możesz sobie brać, bo to jest ze zmysłu smaku. Monika miała bardzo fajny temat związany z czekoladą i zrobiła nam dużo, dużo chęci na to i zostawiła nam to specjalnie, żeby nas to denerwowało. No jesteśmy to nie jest czekoladopodobne? To nie, nie. Dobra, przejdźmy do sedna sprawy. Nie będziemy tu o czekoladzie, chociaż ona mnie strasznie, strasznie mnie kusi ta czekolada, tak?
Widzę właśnie.
No to po przerwie. Zacznijmy może od tego, od typów i rodzajów osobowości, bo jest mnóstwo podziałów. Według Hollanda badawczy, realistyczny, artystyczny, przedsiębiorczy i konwencjonalny. Według Hipokratesa sangwinik, melancholik, flegmatyk, choleryk i to jeszcze jest jakiś podział Younga, ekstrawertyk i intrawertyk. Dobra, wszystko to fajnie brzmi, ładnie to wygląda, ale co się pod tym wszystkim kryje? Typ osobowości może zacznijmy od Hipokratesa. Nie ma go z nami, ale powiesz dokładnie o tych typach. Sangwinik na przykład. Chciałbym Cię prosić o taką przedstawienie tych typów osobowości w bardzo prosty sposób, tak żeby każdy mógł sobie to w jakiś sposób wbić do główek i żeby wiedział więcej.
Sangwinik to jest ten typ, bierzemy pierwszego sangwinika, ale tak myślę o każdym kilka słów.
Tak, jedziemy po sangwiniku.
Sangwinik to jest ten typ taki ożywiony, bardzo skłonny do działania, bardzo elastyczny, energetyczny. To jest ten charakterystyczny, pnący się w karierze gdzieś, nie wiem, w korporacji typ charakteru i osobowości, który dokładnie tak, on jest taki bardzo prężny i w spektakularnym rozwoju, tak, potrafi bardzo mocno się tutaj wykazać, takim zawodowym.
Za tobą są właśnie pnącza.
To jest ten, tak.
Spektakularny rozwój. Czy to nie jest związane z tym wyścigiem szczurów, że on po trupach do celu? To nie jest ten typ człowieka?
Znaczy to zależy, bo wyścig szczurów no, jest już tak zabarwiony jakimiś niezdrowymi skutkami tego. Tutaj sangwinik jest takim typem osobowości czy charakteru, który może też Piąć się w tej karierze bez tych kosztów takich dodatkowych. Tak? Chodzi o to, że on ma łatwość, bo to nie znaczy, że tylko ten typ potrafi osiągać sukcesy, ale to jest jakby zgodne z jego sposobem funkcjonowania i jest to tak jakby wpisane w jego charakter. Dla niego zadanie jest wyzwaniem, tak? A nie trudnością do pokonania.
Mhm. Czyli ogólnie można powiedzieć, że to jest osoba towarzyska i otwarta na kontakty z ludźmi, która sobie radzi sobie w różnych trudniejszych sytuacjach.
I jakby tutaj jest bardzo, na doświadczenie też, tak.
Moi drodzy, kolejnym typem według Hipokratesa będzie sangwinik. Już mieliśmy melancholik.
Melancholik to jest, tak, melancholik jest bardziej wrażliwy i mniej odporny na stres.
To taki
To jest ten, który będzie miał tendencję do jakiejś depresyjności w razie niepowodzeń. Na pewno to jest ten typ, który bardzo przeżywa i jest w taki sposób uduchowiony, podchodzi do jakby wszystkich bodźców z zewnątrz, więc też i do zawodowych. Tak? To jest taka osoba, która nie będzie tak energetyczna, będzie no, większym kosztem, czy będzie jakoś mocniej przeżywać porażki i trudność dla melancholika będzie dobudowywała całą ideologię, jak on ją będzie pokonywał. I no jest to typ wrażliwy, który no, będzie mocno przeżywał właśnie, ta melancholia to jest właśnie to, w co on popada często, dlatego nazywamy go melancholikiem, bo to jest właśnie taki ten koszt dodatkowy, ponieważ on bardzo mocno musi poprzeżywać i potrawić, tak, te straty w sobie.
Czyli można powiedzieć, że to jest taki typ emocjonalny, depresyjny, coś w takim klimacie. No ja dzisiaj ewidentnie jestem emocjonalno-depresyjny z racji tego, że zobaczyłem to, co się dzieje na dworze rano. Wychodziłem, była wiosna, po południu wracam, jest zima i to taka porządna. Kolejny typ to flegmatyk.
Flegmatyk z kolei będzie osobą mniej spokojną, ale mniej jakby mniej wyraziście reagował na otoczenie. On będzie konsekwentny, taki, to jest ten typ, który wykonuje w swoim tempie swoje zadania, bardzo odpowiedzialny, mniej też może jakby nie jest tak komunikatywny i nie będzie tak widoczne to jego scalenie na przykład z pozostałymi pracownikami, bo mówimy teraz tutaj jakby w kwestiach zawodowych, tak poruszamy to, ale on będzie bardzo dobrze realizował cele.
Mhm.
To jest ten typ sumienny, taki zwarty, na długoterminowe cele też nastawiony bardzo.
Czy jak ktoś do Was powie, że jesteście flegmatykami, to nie znaczy tak naprawdę nic złego, bo to jest bardzo, bardzo pozytywna i poważana osoba w pracy.
Tak, to jest typ sumiennego pracownika. Dokładnie tak.
Czyli teoretycznie można powiedzieć, że to jest najlepszy typ dla pracodawcy?
Pewnie zależy oczywiście gdzie, ale jeżeli tu chodzi o jakieś delegowanie zadań na niego i długofalowe efekty, to to jest tak, bo to jest ten typ zrównoważony bardzo.
Mhm.
Czyli tutaj nie grozi nam to, że on nagle zmieni front i po prostu nie wiem, nie wykona zadania, bądź go odmówi, bądź nagle nas poinformuje, że on w ogóle to ma zupełnie inne plany zawodowe. Tak? Tutaj flegmatyk jest, decyzje ważne też podejmuje w czasie i robi to z taką też sumiennością, tak? Zapewniając, że zamknie jedną rzecz, zanim otworzy nową.
To można śmiało powiedzieć, że flegmatyk jest przeciwieństwem czwartego typu osobowościowego, czyli tak zwanego choleryka. Czy to jest najgorszy typ osobowościowy? Czy znowu nie możemy tak generalizować?
To zależy. Cholerycy z kolei są tym typem w brytyjskich korporacjach często spotykanym, bo to są właśnie osoby, które na takim dużym potencjale stłumionym funkcjonują, osiągają zadania, no co jakiś czas to powoduje takie zwroty jakby w nich samych, że gdzieś wyrzucają, czy oni są dość elastyczni wbrew pozorom, tak? Bo taki każdy moment, kiedy choleryk nagle ocenia sytuację na nowo i wyrzuca gdzieś tam jakieś zaprzeczenia tego, co do tej pory przyjmował jakoś w miarę spokojnie. No bo my też pamiętajmy, że to jest tak, że te osoby nie funkcjonują tak non-stop. To jest jakby ich typ czy predyspozycja w różnym nasileniu. Więc jakby choleryk potocznie nam się kojarzy z osobą, która musi wybuchnąć i to musi się dziać w taki sposób spektakularny, aż krępujący być może dla otoczenia.
Mhm.
Niekoniecznie. Choleryk to jest ta osoba, która potrafi w pewnym momencie podjąć radykalne decyzje. I dlatego też się sprawdza właśnie, tak jak mówię, też w takich korporacyjnych różnych zależnościach, dlatego właśnie, że tam czasami sytuacja się tak zmienia, że trzeba podejmować takie decyzje. No, tu u flegmatyka, o którym wcześniej mówiliśmy, nie spodziewajmy się tego, że on nagle się uelastyczni z dnia na dzień. Choleryk jest w stanie właśnie i to jest tak, że może zmienić całkowicie front. Wcale to nie musi być niekorzystne, jeżeli chodzi o efekty w tej pracy.
Będę miał kolejne pytanie związane z, a może trochę później, jak już przejdziemy do szefów, który z tych rodzajów byłby najlepszym szefem, ale to już chyba w pewien sposób odpowiedź padła. Wróćmy znowu do typów osobowości. Według Hollanda badawczy, realistyczny, artystyczny, społeczny, przedsiębiorczy. Te nazwy są akurat proste, więc tutaj nie będziemy w tym się wgłębiali, nie będziemy się w to wgłębiali, ale jest jeszcze coś takiego pana, co się nazywał Young bodajże, ekstrawertycy i intrawertycy.
Intro, intra, intro.
Intro, intra. Intro czy intra? Właśnie, bo są jedni mówią intra, a jedni intrawertycy.
Introwertycy. To jest introwertyzm.
Czyli, moi drodzy, poprawnie jest introwertycy. Właśnie, co to są? Co to są? No to super gramatycznie to powiedziałem. Kim oni w ogóle są?
To jest najprostszy podział, który oczywiście też ma jakieś skrajności i oczywiście między nimi jest kontinuum, czyli nikt nie jest jakby w każdym momencie wyłącznie ekstrawertykiem czy wyłącznie intrawertykiem. To są pewne zachowania dominujące w tę lub tamtą stronę i niektóre osoby rzeczywiście Żadna skrajność nie jest dobra, tak? Więc jeżeli ktoś ten introwertyzm ma tak, jakbyśmy powiedzieli, mocno wykształcony, to będzie ta osoba, do której w ogóle trudno z nią nawiązać kontakt jakiś taki bliższy, bezpośredni i to będzie osoba, która będzie świetnie wykonywała pracę związaną z samotnością, ze skupieniem na wyłącznie obowiązku zawodowym, bez komunikacji z zewnątrz i to jest ten bardzo często przypisywany, to jest stereotyp, przytoczę, ale skądś to się wzięło, to jest ten typ technika i informatyka, którzy są zajęci sprzętem i wyłącznie ich praca polega na tym, że oni pracują z własnym umysłem bądź rękoma, tak?
Mhm.
I nie muszą tworzyć jakiegoś zespołu, nie muszą się komunikować w tym zespole, nie muszą być uzależnieni jakoś w hierarchii od innych osób, ponieważ problem jest tego typu, że no, strasznie trudno od introwertyka dowiedzieć się, jakie są jego potrzeby i bardzo łatwo jakby tutaj o nieporozumienia, tak, w tej kwestii. No, ekstrawertyk jest to osoba bardzo uzewnętrzniająca tak naprawdę wszystko, co potrafi. Świetnie nawiązuje kontakty, to jest ta osoba, która jest w centrum uwagi, jest tą duszą towarzystwa, jest też zależy gdzie, ale to jest bardzo często pożądana osoba do kreowania wizerunku i do reprezentowania zespołu. To jest taki lider bardzo często i z ekstrawertykiem bardzo łatwo można się dowiedzieć tak naprawdę, z kim mamy do czynienia i o co chodzi tej osobie, bo jakby wiemy, czego się spodziewać bardzo szybko.
Mhm.
Tak? Introwertycy są tymi typami, które nas mogą zaskoczyć, bo bardzo trudno w tą głębię gdzieś wejść i to jakby z psychologicznego punktu widzenia, też poza pracą, no to jest ten podział, który powoduje, że wyrzucamy emocje i impulsy na zewnątrz bądź je tłumimy wewnątrz. I tak jest też sposób funkcjonowania ekstrawertyków i introwertyków, że introwertycy właśnie kumulują w środku wszystkie impulsy, które ekstrawertycy po prostu wysyłają na zewnątrz i patrzą, co się dzieje. I to im daje często też możliwość właśnie, świetnie ekstrawertycy sobie radzą ze stresem, z jakimiś sytuacjami oceny, gdzieś konkurencji, ponieważ to jest tak, że na bieżąco są w kontakcie ze światem zewnętrznym i jest to jakby jak ryby w wodzie się czują.
Mhm.
Tak? I tutaj mówimy, też zależy kiedy, bo zależy, czy te cechy są bardzo mocno wykształcone, jest to taki błyskotliwy typ ekstrawertyka, czy to jest taka osoba, która po prostu ma łatwość nawiązywania kontaktów i
No tak się już nad taką jedną rzeczą zastanawiam, jak to jest z tymi intro i ekstrawertykami. Kobiety i mężczyźni. U jakiej płci jest więcej ekstra i intro?
Przyznam, że nie wiem. Nie wiem, myślę, że może też dlatego, że ja bardzo się skupiam na indywidualnych kwestiach i podział na płeć jest bardzo mylący.
Mhm.
I ja tak samo znam introwertyczne osoby obu płci, jak i ekstrawertyków obu płci. I nie znam statystyk, nie znam badań, bo na pewno jest, może być jakaś tendencja. Oczywiście tendencja czy jakaś tam istotność statystyczna, ale Wydaje mi się, że to są kwestie temperamentu przede wszystkim, wychowawcze, jakieś otoczenia, tak, środowiska, w którym się wychowujemy i doświadczeń naszych życiowych i naprawdę nie musi być reguły, tak, jeżeli chodzi o płeć. Myślę, że ta płeć może mieć wpływ w takim sensie kulturowy, że być może otwartość w pewnych kwestiach może bardziej wypadać kobiecie czy mężczyźnie.
Czy płeć nie ma na to wpływu?
Zależy oczywiście, jaka jest ta kultura, jakie jest to przeświadczenie społeczne. No i czy jesteśmy konformistami, którzy temu ulegli i podporządkowują się tym kanonom, które panują.
Mhm. Teraz przejdźmy do tego naszego głównego tematu. Na Facebooku napisałem właśnie o podziałach, jacy są, o tutaj, o, już, to strasznie ktoś mi już tutaj przerywa potwornie. Jacy są szefowie? Według kobiet szef może być przystojny bądź niewyględny. A jak jest tak naprawdę w rzeczywistości? Jacy są szefowie? Jakie są rodzaje szefów?
Ten podział według kobiet to też bardzo mocno stereotypizuje, bardzo <laughs> stereotypizuje, tak?
A jest to bardzo sensowny.
A ja myślę, że są też pracownicy, którzy tak mogą o swoich szefowych mówić, że moja jest atrakcyjna, moja nie.
Mhm.
Bo myślę, że tu to było trochę krzywdzące, bo ja znam tak bardzo dużo kobiet, które oceniają właśnie taki profesjonalizm przede wszystkim u swoich przełożonych.
Nie no, dobrze, teraz przejdźmy na serio, słuchaj. Przejdźmy teraz, bo tu odrobina dowcipu.
Tak, a ja zaraz tutaj mi się żarówka zapala, że muszę to skomentować.
Tak, już ci się żaróweczka zapaliła. Słuchaj, szefowie, przełożony, przyjaciel, władczy, trudny, nieprzewidywalny. Teoretycznie się podaje te cztery przykłady. W praktyce to rzeczywiście tak wygląda. No to kolejne pytanie za chwilkę, tylko na razie wytłumacz to.
Pewnie tak jest, że dobry szef powinien mieć trochę z każdego tego typu.
Z przyjacielskiego, władczego, z trudnego i nieprzewidywalnego także?
Tak, bo weźmy teraz pod uwagę, że on ma różny zakres obowiązków i jakby różny zakres też jakby decyzji, które podejmuje i różnych pracowników.
Mhm.
Więc teraz pewnie elastyczny szef, dobrze zarządzający, powinien wiedzieć, wobec jakiego pracownika w jaki sposób postępować i to, co jest dobre, będąc wyrozumiałym i przyjacielskim wobec pracownika, który ma dużą samodyscyplinę, może być demotywujące dla pracownika, który ma mniej tej samodyscypliny i potrzebuje takiej zewnętrznej motywacji. I jak myśleć o jakimś idealnym rozwiązaniu, to dobrze by było mieć w dyspozycji te wszystkie sposoby zarządzania i jakby przez pryzmat tych wszystkich typów. To oczywiście ideał jest tą wersją, którą <laughs> najtrudniej osiągnąć. I teraz jeszcze kwestia zależy, jaka jest ta hierarchia. Czy to jest
A o, moja droga, muszę Ci przerwać o hierarchii, jaka ona jest, porozmawiamy po przerwie, moi drodzy. Słuchajcie, zapraszam na drugą część Dobrej Roboty już za kilka minut.